Which are these two emptiness? Meditation.
Czym są te dwie medytacje na pustkę?
Okay, first, before say meditation, we have to understand what does it mean meditation.
I najpierw zadajmy sobie pytanie, czym jest medytacja.
In meditation in Tibetan is gom. Gom means to become familiar.
Po tybetańsku medytacja oznacza gom, co oznacza zaznajomienie się.
Become familiar with your nature.
Zaznajomienie się z twoją naturą.
You realize who you are. You become familiar. Everything is clear. This is the meaning of meditation.
Zaznajomienie się z tym, kim jesteśmy. Taki jest sens medytacji.
Okay, how we do it?
Jak to robimy?
First, we visualize our body completely empty.
Najpierw wyobrażamy sobie, wizualizujemy nasze ciało jako całkowicie puste.
For example, you can visualize the body like a crystal.
Możesz sobie wyobrażać ciało kryształowe.
Like a piece of crystal.
Jako po prostu coś z kryształu.
With the shape of your body, but a piece of crystal. Completely like clear. You can see through this crystal.
Formę zewnętrzną ma takie jak ciało, ale potrafisz widzieć przez to jest jak kryształ.
Or you can visualize that your skin
Możesz sobie wyobrażać, że twoja skóra
is a very thin, extremely thin layer, like a pellicula,
jest bardzo cienką warstwą.
or like a tent, and then everything inside is completely empty.
Tak. Namiot, a wewnątrz wszystko jest całkowicie puste.
You are only a painting. You are only a painting. Everything inside is empty.
You have only...
You are a paint.
A, jesteśmy jak obraz, a wszystko w środku jest puste.
Yeah, you can choose to be a Rembrandt plane, or you can choose a Van Gogh painting. Please don't choose a Picasso painting because sometimes this <laughs> creates confusion.
Możecie wybrać spośród Rembrandta, Van Gogha, ale nie wybierajcie Picassa.
The nose. Okay? What does it... Very, very easy understanding of this is like this. If my head is empty, if I don't have a head, no headache.
I to rozumienie jest bardzo proste. Jesteśmy po prostu wewnątrz,
No knee, no knee, no knee problem.
jesteśmy stworzeni z tej pustki, co oznacza, że jeśli nie mam rzeczywiście głowy, to nie ma problemu z bólem głowy i z kolanem i tak dalej.
No stomach, no indigestion.
Nie mam żołądka, nie mam niestrawności.
Okay? Inside of this empty body, you visualize three empty channels.
W tym pustym ciele wyobrażacie sobie trzy puste kanały.
You have an image on the text. Okay. You have to imagine like this. Look.
From the both nostril,
Patrzcie na mnie. Od
inside of the body, two thin channels goes up, they turn, they go down, parallel.
kości nozdrza dwa cienkie.
You can visualize parallel, and four fingers below the navel, they join together.
I od nozdrzy w górę one podążają, następnie zakręcają i równolegle schodzą w dół do wysokości 4 palców, palcy poniżej poziomu pępka i łączą się z powrotem.
In reality, they say that these two channels, they are close to the five main chakras of the body. They make like a knot around the chakras. But this is not important for the moment.
I też jest tak, co nie jest aż tak ważne w tym momencie, że one zakręcają się, tworzą pewnego rodzaju węzeł wokół tych kręgów, tych głównych czakr.
Chakra is like a wheel of energy.
Czakra jest kręgiem energii.
But for the moment, this is really not important.
A teraz to naprawdę nie jest ważne.
This is the most important part.
To jest ważne.
Okay? So first these two goes up and go down. The right side is a red color channel, and this means that it's connected with the solar energy, with the hot energy.
Prawy kanał jest czerwony, co oznacza, że jest połączony z solarną energią ciepła.
The left channel is white, and this is connected with the moon, the female, the cold energy.
I lewy kanał jest jasny i jego charakteryzuje energia, zimna energia księżyca, która odpowiada żeńskiemu aspektowi.
Then we have a central channel, and this is the most important one. Then from the back fontanella in the crowd, it goes straight in the center of your body and goes down. You can visualize it until the four fingers below the navel. So all these three join together, four fingers below the navel.
Najważniejszy jest kanał główny, który od czubka głowy schodzi w dół środkiem i łączy się też na wysokości 4
This is blue.
palców poniżej poziomu pępka z tymi dwoma pobocznymi.
Okay, in these channels, the energy is already pure and perfect.
I w tym wewnętrznym energia jest już czysta i doskonała.
If we are able to collect all the energy inside of the central channel, in the physical level means enlightenment.
Jakbyśmy byli w stanie zgromadzić całą energię w centralnym kanale, to na poziomie fizyczności to oznacza oświecenie.
This happens automatically 675 times a day, but we don't realize it.
To się wydarza każdego dnia 600?
675. Then we have
675 razy w ciągu dnia, ale sobie nie uświadamiamy.
less than 21,000 times that we have normal breathing, but this is called karmic breathing.
Ale how many?
21,000.
21 tysięcy razy wydarza się coś, co nazywamy karmicznym, zwyczajnym oddychaniem.
So I say that every 1 on 32 times we have this breathing, special breathing, but we don't realize it.
I raz na one,
1 on 32 times.
raz na 32 wydarza się to inne specjalne oddychanie, którego nie uświadamiamy sobie.
Or this is also happens when we sneeze.
I to się wydarza wtedy, kiedy kichamy.
For one instant we have the experience.
Wtedy na ułamek sekundy mamy doświadczenie.
So that's why sometimes your mind becomes clear after this sneezing.
To
Or sorry, or when we yawn for 1 second, for one instant,
wtedy, kiedy kichamy, wtedy, kiedy ziewamy, na ułamek sekundy pojawia się doświadczenie.
or when we have the experience of the orgasm.
I wtedy, kiedy mamy doświadczenie orgazmu.
But it's so quick that we cannot catch it.
Ale to jest tak szybkie, że nie potrafimy tego złapać.
If you don't know how to do it, of course.
Jeśli wiemy, jak to zrobić, oczywiście.
Okay? So, what we have to do? First, we take this position. Then for a little bit you visualize. So, as I told you, visualize your body like a crystal or like a tent. And then when this visualization is quite clear, you visualize the three channels. And these channels are empty too. Huh? Then after you do this visualization, you put the left nostril, the left finger to the left nostril.
I najpierw przyjmiemy pozycję, następnie spróbujemy sobie zwizualizować nasze ciało przejrzyste jak kryształ. Potem spróbujemy sobie zwizualizować te trzy kanały w naszym ciele, które również są puste, i następnie lewy palec wskazujący położymy na lewej dziurce od nosa.
And then you visualize that pure energy like a light or like a nectar or whatever, but pure and brilliant and fantastic things goes inside to the right channel and clean the right channel.
Wtedy będziemy sobie wyobrażać, że czysta, przejrzysta energia, którą możemy sobie wyobrażać jako jakiś nektar na przykład, wchodzi do prawego kanału i go oczyszcza.
And when we do this, we use the other hand to help the mind to be concentrate. So we do like this, we inhale.
So through this, the mind is following the entering of this energy, pure energy inside of the right channel.
Wtedy pomożemy sobie prawą dłonią, tak by pomóc umysłowi, by pokazać ten ruch tego nektaru oczyszczającego w dół tego kanału.
Then this energy is like all the wasting products goes to the other channels and they came out. So we're inhaling, holding a little bit, and then it goes up, so it means that goes on the other side. When we reach here, we exhale.
To powoduje to, że
Not so strong, eh? But slowly. So all the wasting products came out.
i następnie przy wydechu wyobrażamy sobie, że wszystkie produkty, wszystkie substancje, wszystkie zanieczyszczenia wychodzą tym drugim kanałem i ukazujemy to przez ruch ręki.
Then we inhale again. So the energy goes to the left.
Następnie powtarzamy proces z drugiej strony poprzez wdech
Inhaling, holding, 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 then goes out.
i wstrzymujemy, wstrzymujemy i następnie znowu oczyszczamy poprzez drugi kanał.
And then we do it both.
I robimy następnie oba.
Holding and exhaling. Okay?
Wstrzymujemy na dole i wydychamy.
When we do it both sides, it goes inside of the and goes out from the both sides. Because the central, I told you, is already pure. You don't need to purify. Okay?
I to wszystko jest na poziomie tych kanałów pobocznych, ponieważ tak jak Wam powiedziałem, centralny jest już czysty, tam nie ma co czyścić.
And we repeated this 3 times. So this means 9 breathing.
I to powtarzamy 3 razy, co razem daje nam 9 wdechów i wydechów.
And this should be done at least 3 times. You can repeat it even more. Okay?
I to powinno być przynajmniej 3 razy powtarzane, możemy to powtarzać dłużej.
The best is to do in the morning and at the beginning of everything, or if you want to calm down the mind.
Najlepiej jest to wykonywać rano albo na początku czegoś, co chcemy zrobić, po to, by uspokoić umysł.
If you do it also, you can also do it before going to sleep, but if you are too sensitive, maybe at the beginning it really wake you up.
Możemy też to robić przed snem, ale na początku, jeśli mamy dużą wrażliwość, to może nas to pobudzić.
But if you wake you up, you just relax and then you, or you avoid to do in the night, or you just relax and then the body calm again and rest. Don't worry. Okay?
Ale jeśli nas to pobudzi, to
Now we do it, huh?
po prostu należy się uspokoić i zasnąć z powrotem.
So, tell me, tell me.
Trzeci etap oddechu, kiedy wdycham równolegle jedną i drugą dziurką, a wydycham.
The third phase of breathing when I inhale through the both channels
Tak.
Yeah.
I wydycham tak czy tak.
and then I'm in exhale and then the stream is crossing or it goes straight the same.
No, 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 they cross.
Krzyżują się.
Visualization is like crossing, but you do like this, inhaling and then exhaling. So it means goes inside and then they cross and goes out.
Przechodzi ten strumień, następnie on się krzyżuje, ale my sobie wyobrażamy po prostu ruchem takim równoległym.
Okay? So,
Czy Emilio będzie mówił te wszystkie ruchy po kolei, bo mi się wszystko już pomyliło?
Will you also guide the sequence? Will you also tell the people what we are doing during the technique or not? Because I'm confused.
no, for the moment, you mean me now? Yeah, we do together.
Będziemy robić to razem.
Yeah, we do together. So, no, I think that you are thinking about if you want to give to other person.
Bo ja myślałem, że ty mówisz o tym, czy ty możesz to dawać innym osobom.
Nie, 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 nie.
No, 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 no.
Że teraz, żeby to
I got it.
At the
uporządkować.
Yeah, I got it.
moment, to make it more clear.
Yeah, I got it. So, first, take the position. Okay. When you take the position, check your body. Feel your body. You are sitting. Check your, even the pain that you feel, it is good because you recognize your body.
Najpierw spróbujcie poczuć swoje ciało i rozpoznać, co się w nim dzieje. Nawet jeśli tam jest jakiś ból, to to jest ok, ponieważ w ten sposób przez ból też rozpoznajemy ciało.
Okay. Now visualize your body. Start to visualize your body completely empty.
I teraz wyobrażaj sobie swoje ciało jako całkowicie puste.
The head is empty.
Głowa jest pusta.
The neck,
Szyja.
shoulders,
Ramiona. Barki.
the chest,
Klatka piersiowa.
the trunk,
Tułów.
the arms, elbow, the hand,
Ramiona, łokcie, dłonie,
hip,
biodra,
legs too. Everything is empty.
nogi również.
You are a piece of crystal.
Jesteśmy kawałkiem kryształu.
Now you visualize the three channels.
Wizualizujemy trzy Trzy kanały.
Two starts from the nostril.
Dwa rozpoczynają się na poziomie nozdrzy.
The right is red.
Po prawej stronie jest czerwony.
The left is white.
Po lewej biały.
And then the central channel starts from the head and goes down.
Centralny rozpoczyna się na czubku głowy i schodzi w dół.
All of them, they met at 4 fingers below the navel.
Wszystkie spotykają się na poziomie 4 palcy poniżej pępka.
Now close left nostril.
Następnie zamknij lewą dziurkę od nosa.
Left.
Lewą.
Inhaling. And the energy is filled out the right channel.
I energia wypełnia prawy kanał.
And then goes up from the left side and comes out
Opuszcza, podnosi się do góry po lewej stronie i wychodzi na zewnątrz.
slowly.
Powoli.
And then the other one, again, inhale.
Druga strona, jeszcze raz.
Energy goes inside of the left side.
Energia wchodzi do lewej dziurki, do lewego kanału.
You hold.
Wstrzymujesz
And then goes out from the right side.
i wychodzi po prawej stronie.
Then both sides.
Następnie obie strony.
You hold, and then from both sides it comes out.
Wstrzymujesz i następnie z obu stron wychodzi.
And then you close the left nostril again, left.
Jeszcze raz lewą dziurkę od nosa zamykamy
And the air goes from the right.
i powietrze wchodzi od prawej.
And comes out from the right side.
I wychodzi z prawej strony.
Inhale.
Wdech.
Holding and exhale.
Wstrzymaj i wydech.
Both sides.
Obie strony.
And then again, left nostril, close it.
Jeszcze raz. Lewa dziurka od nosa, zamknij ją.
And then both sides.
I następnie obie strony.
And then you relax. Okay.
Następnie się relaksujemy.
This is 9 times minimum.
Minimum 9 razy.
So the holding could be as long as you can. This is the holding.
Wstrzymywanie może być tak długie, jak chcesz.
Here comes the sound. So the point is this. This hand, the hand that is moving, helps the mind to visualize it.
Ta dłoń, która się porusza, po prostu pomaga umysłowi to sobie wyobrazić.
Tak, dla mnie po prostu w górę to jest wdech, w dół to jest wydech, a okazuje się, że zdaje się wdech to jest ruch w górę
Yeah, so I start from here.
For her this is opposite, because she do it not for her to understand.
palcem i w dół.
Jak jest dla ciebie?
Stand up.
Inhale.
Okay, for the moment, stand up.
Emilio, inhale, exhale.
Yeah. No, no, no.
And
In this means inhale, you go inside. Stand up.